Mamy za sobą historię kilku udanych współprac, między innymi przy programu mentoringowym, czy też programach Woda w Centrum, Hałas w Centrum. I tą naszą wiedzą i doświadczeniem chcieliśmy podzielić się dzisiaj z pozostałymi uczestnikami Młodzi do Łodzi, żeby tą dobrą energię i takie wzorce dobrej współpracy móc szerzyć dalej w naszym kraju.
Monika reprezentuje Oddział Warszawski Stowarzyszenia Architektów Polskich, a my z Arturem reprezentujemy Wydział Architektury Politechniki Warszawskiej.
Ostatnio mieliśmy przyjemność zorganizować pierwszą podedycję programu mentoringowego Politechniki Warszawskiej skierowaną dla studentów Wydziału Architektury. Namówiliśmy pięciu architektów, członków Stowarzyszenia Architektów Polskich oraz zarekrutowaliśmy z grona ilu studentów zgłoszonych? Arturze, może pamiętasz? stu pięćdziesięciu wybraliśmy, nasi mentorzy wybrali pięć osób, z którymi obecnie się spotykają. Przez pół roku będą trwać te spotkania mentorowanych. No i aktualnie trwa program Hałas w Centrum, czyli cykl edukacyjny, cykl wykładów i warsztatów w pawilonie Zodiak. Tutaj pod batutą naszych wspaniałych wykładowców z Wydziału Architektury Politechniki Warszawskiej. Podczas naszych warsztatów zamierzamy przysiąść do jednego z projektów, który najpierw sami określimy, czego mógłby dotyczyć, a potem spróbujemy sprototypować historię, jak ten projekt powinien zostać zorganizowany, jakie są elementy niezbędne, żeby mógł zaistnieć. No i kto wie, może, może ten projekt zainicjuje faktycznie jakąś realizację tego pomysłu w przyszłości. Mamy nadzieję.